Wiecie, co przynosi mi największą satysfakcję? To, że uczycie się bardzo wielu rzeczy z moich filmów i wdrażacie w życie. Już Wam mówię, zdaję relację z rozmowy telefonicznej, jaką odbyłem wczoraj z jednym z niepełnosprawną osobą. Prosił mnie o pomoc, żeby jego pracodawca dostał dofinansowanie do pensji niepełnosprawnych pracowników. Firma zatrudnia tam prawie sto osób. Już przekroczyli wskaźnik zatrudnienia sześć procent, ale jest jeden problem. Biuro rachunkowe nie ogarnia tematu dofinansowań do pensji niepełnosprawnych pracowników. A z mojego filmu dowiedział się, że temat dofinansowań do pensji trzeba ogarnąć od A do Z, ponieważ jeżeli niesłusznie się pobierze dofinansowanie na osoby z niepełnosprawnością, P F R O N może przywalić taką karę, że hej, i trzeba będzie zwracać pieniądze na przykład po dwóch, trzech latach yy, z procentami, z karnymi odsetkami. No i tak sobie rozmawialiśmy, rozmawialiśmy. Ja mówię, dlaczego pan chce załatwić temu pracodawcy dodatkowe korzyści finansowe? Ponieważ jest etyczny, jest naprawdę, traktuje osoby z niepełnosprawnością, a chyba jak z moich wyliczeń wynika, może to być pięć lub sześć osób, i chcą mu pomóc. Po prostu czysta wdzięczność. Jest to polska firma. Ja mówię, bardzo się cieszę, bo ja w pierwszej kolejności bardzo lubię pomagać naszym polskim firmom, gdzie dominuje kapitał polski. A zapytałem się, jaki pan ma stopień niepełnosprawności. On powiedział, że znaczny. No to już mówię, no, o, to już ponad dwa tysiące złotych może zgarnąć pracodawca ponad do pana wynagrodzenia. Powiedzmy, jeszcze tam będzie te cztery czy pięć osób jeszcze, no to można ładnie wyciągnąć kasę z P F R O N. Ale tak jak pamiętajcie, temat trzeba ogarnąć od A do Z. Poleciłem mu moją księgową, która jeszcze ma wolne moce przerobowe, żeby doradziła, doradziła tej firmie, jak to zrobić. Bo tak jak jeszcze raz podkreślam, i to jest problem wielu biur rachunkowych, że nie potrafią ogarnąć dofinansowania do pensji niepełnosprawnych pracowników. Odpisy na P F R O N ogarniają, ale dofinansowanie do pensji niepełnosprawnego pracownika to wyższa szkoła jazdy. Słuchajcie, jeżeli tu słuchacie jeszcze pracodawcy, którzy chcieliby za darmo zatrudnić osobę z poczwórnym odpisem na P F R O N, to jeszcze mam możliwość za darmo to zrobić dla dwóch osób. Ta osoba z przyjemnością przyjmie minimalną, minimalne wynagrodzenie, a wy odpiszecie sobie dzięki niej ponad trzynaście tysięcy złotych miesięcznie. Pamiętam, pamiętajcie, że tą osobę mogę tylko wstawić u dwóch pracodawców i tylko na dwa etaty.